Dzień dobry, dzień dobry. 29 lipca 2025, wtorek, dzień Marsa. Księżyc już w wadze, przeszedł już chyba z Panny do wagi. O, przepraszam. Tak, z freehanda znowu kręcę. Ech, karty dnia. Tak, bo oczywiście, że wyciągam codziennie karty dnia, codziennie zapisuję. Jednak nie codziennie nagrywam. A myślę, że to dobrze nagrywać, bo fajnie później posłuchać sobie, chociażby pod koniec dnia i wyciągnąć wnioski. Karta dnia jako energia główna 5 buław, paź buław dopełnienie, no i na spodzie czwórka buław. Fantastyczne w zasadzie karty. Jak je rano wyjęłam, Daria przed pójściem do pracy tak popatrzyła troszkę tak i na tą piątkę, ale ja mówię, że hej, ale ta piątka buław to przecież może być fajna, bo tu może chodzić, po prostu Daria pracuje teraz w takim holiday clubie, tak tutaj w Anglii w klubie wakacyjnym i opiekuje się dziećmi z takich rodzin, no może takich troszkę mniej zasobnych finansowo, których rodziców niekoniecznie stać na wysłanie ich na wakacje. I ja powiedziałam jej, że ta piątka buław to może być po prostu jakaś gra, rywalizacja po prostu tych dzieci, bo zobaczcie, energia uzupełniająca paź buław, czyli może chodzić o dzieci, może chodzić o kłótnie w domu, o dzieci, może być jakaś wymiana zdań w domu z dziećmi, może chodzić o dom, o jakieś rozpoczęcie nowych idei, działań w obrębie domu, może chodzi o żwawe, takie żywiołowe dyskusje z domownikami. No dzisiaj wtorek, dzień Marsa, ale zwróćcie uwagę, co powiedziałam. Jejku, niestabilnie to trzymam, przepraszam bardzo. <clears throat> No, księżyc w wadze. Rozumiecie? To jest fantastyczny dzień dzisiaj na dogadywanie się i myślę, że ten dzień naprawdę będzie temu sprzyjał, więc jeżeli jakieś rozmowy, no, które muszą się odbyć, odwlekacie, odwlekacie, to myślę, że czas je wreszcie przeprowadzić. Wyciągnę kartę radę, w związku z czym zapauzuję, bo tak, bez stojaka chwilowo. Przy przemeblowaniach różnych jestem teraz i tak. <clears throat> No dobra, koniec usprawiedliwień, pauza, wyciągam kartę radę. <laughs> No nie mogę, jako rada ukazała się w rzeczy samej piątka buław także.
Na spodzie co mamy? Piątka pentakli, tak. Nawet jeśli boisz się braku, boisz się jakiejś biedy, jakiejś niedogodności, musisz wywołać tą, nie wiem, burzę w szklance wody. Tak czytałam kiedyś takie określenie na temat piątki buław, że to może być burza w szklance wody, czasami zupełnie niepotrzebnie, ale jeśli czujecie, że jest to konieczne, jeśli czujecie, no nie wiem, potrzebę oczyszczenia atmosfery, no to tak, no jako karta rada piątka buław, gdzieś ją mi wypadła, pauza znowu. No więc jako rada piątka buław mówi tak: zrób tę awanturę, wywołaj tę burzę w szklance wody, czy też rywalizuj, wkładaj tą ognistą energię, bo pamiętajmy, co jest po piątce. Jest szóstka, czyli co? Powrót triumfalny, ogłoszenie dobrych wieści, uzyskanie tego wszystkiego, o co walczymy. No w cudzysłowie, no bo chociaż może to być walka, tak. Bardzo przepraszam wszystkich, którzy oglądacie i które oglądacie, za to, że tak się ociągam w ogóle z dodaniem czasówki do czytań na Nówelwie. Właśnie za każdym razem, jak wyjmuję kartę, mówię, ojejku, jeszcze nie zrobiłam tej czasówki i teraz ją właśnie <laughs> zrobię. Prokrastynacja to tak, to nie jest fajne, nie jest fajne. Jeśli Wam się moja karta dnia przydaje, proszę dziewczyny i chłopaki, jeśli oglądacie, kliknijcie lajka, dajcie subka, jeśli jeszcze nie, ale tak, to pozwoli mi mieć większy power i co? Więcej zaangażowania, żeby dla Was to robić, bo nie tylko dla mnie. Myślę, że ważne jest, żebyśmy tworzyli jakieś takie grupy i wspierali się nawzajem, chociażby czytaniem z kart Tarota. No dobra, dobrego wtorku. Pamiętajcie, Dzień Marsa, coś czerwonego fajnie mieć. I no, jakby, jak to jedna taka piosenka Dog Eat Dog, Expected Unexpected, bo no, paź buław wieszczy niespodziewane, często takie gwałtowne wydarzenia, wieści, osoby. No dobra, wszystkie, które macie dzieci, <laughs> to no, fajny dzień. Powodzenia, trzymajcie się.